Dziś porozmawiamy o tym, jakie mogą być konsekwencje spadku lub utraty bezpieczeństwa finansowego w przedsiębiorstwie. Moim gościem jest Emanuel Nowak, ekspert firmy faktoringowej NFG. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Witaj, Emanuel.
Cześć Maćku, dzień dobry Państwu.
Badanie bezpieczeństwo finansowe firm sektora małych i średnich przedsiębiorców przeprowadzone na zlecenie Krajowego Rejestru Długów dostarcza wielu interesujących wniosków. Odpowiedzmy może najpierw na pytanie, czym dla firm jest bezpieczeństwo finansowe?
Większość firm wskazuje, że bezpieczeństwo finansowe to nic innego niż utrzymanie płynności finansowej. A utrzymanie płynności finansowej to realizowanie swoich zobowiązań wobec kontrahentów w terminie i brak długów. To bezpośrednio przekłada się na wizerunek firmy, czyli na jej wiarygodność i rzetelność, a przez to możliwość wzmacniania relacji ze swoimi kontrahentami.
To bardzo ważne aspekty. A jakie korzyści zdaniem samych przedsiębiorców wynikają z posiadania takiej stabilnej sytuacji finansowej?
Główną korzyścią wskazywaną przez przedsiębiorców jest to, że mogą oni realizować swoje inwestycje i wskazuje tak 62% przedsiębiorców, a realizacja inwestycji to nic innego niż rozwój, wzmacnianie tych relacji z kontrahentami, o których powiedzieliśmy wcześniej, a finalnie de facto wzmacnianie swojej pozycji konkurencyjnej na rynku.
To chciałbym dopytać jeszcze o coś takiego jak poczucie bezpieczeństwa finansowego, czyli jak w tym sektorze małych i średnich przedsiębiorców obecnie jest to ogólne takie poczucie bezpieczeństwa finansowego?
No, niestety nie wygląda to najlepiej. Zaledwie 62% przedsiębiorców wskazuje na bardzo duże poczucie bezpieczeństwa finansowego, a im mniejsza firma, tym to poczucie bezpieczeństwa jest niestety mniejsze. Tak dla przykładu średnie przedsiębiorstwa wskazują dużo wyższe poczucie bezpieczeństwa finansowego niż mikroprzedsiębiorstwa. Tutaj ciekawostka, w ostatnich 12 miesiącach jakieś 38% przedsiębiorców wskazało na znaczące pogorszenie swojego poczucia bezpieczeństwa finansowego i były to w głównej mierze właśnie mikroprzedsiębiorstwa. Tutaj takim głównym powodem tego, że one czują się dużo mniej bezpieczne, jest to, że po prostu nie mają zbudowanych oszczędności, nie mają poduszki finansowej i też nie mają zdywersyfikowanych źródeł dochodów. W przypadku średnich firm jest troszeczkę inaczej, bo one jako ten główny powód braku poczucia bezpieczeństwa finansowego wskazują nieterminowe płatności od swoich kontrahentów.
Emanuele, spróbujmy odpowiedzieć na pytanie w takim razie, dlaczego jest to takie ważne, czyli jakie skutki mogą być utraty bezpieczeństwa finansowego?
No, taką pierwszą podstawową konsekwencją jest konieczność diametralnego cięcia kosztów, czyli tak zwanego zaciskania pasów. I tak 37% przedsiębiorców zadeklarowało właśnie, że w ostatnich 12 miesiącach musiało mocno ograniczać koszty prowadzonej działalności. Jakaś 1/4 przedsiębiorców wskazała na to, że nie mogła na bieżąco kupować materiałów, żeby realizować swoje zlecenia. 23% zaś mówiło o tym, że przestała mieć możliwość terminowego realizowania swoich zobowiązań wobec kontrahentów, a co piąty przedsiębiorca nie dość, że popadł w długi, to dodatkowo niestety musiał zwalniać swoich pracowników.
No faktycznie to takie działania mogą negatywnie wpływać na rozwój firmy, na to, że ta konkurencyjność tejże firmy może maleć, a zwłaszcza ta redukcja etatów jest takim aspektem troszeczkę dla mnie niepokojącym, zwłaszcza właśnie z powodów finansowych, że musimy ograniczać to zatrudnienie.
No, zgadza się. To jest tak, że w momencie, kiedy przedsiębiorca zwalnia pracowników, to bardzo cierpi morale tych, którzy pozostają w firmie. Oni przestają się też czuć stabilnie. No, osłabia się wizerunek firmy na rynku, ale to też ma bardziej długoterminowe konsekwencje, bo w sytuacji, kiedy rynek odżywa, to przedsiębiorca musi na nowo zatrudniać pracowników i wdrażać ich w działalność firmy, co jest procesem bardzo kosztownym i często długoterminowym. No wiadomo, mamy teraz niską stopę bezrobocia, wcale nie jest tak łatwo pozyskać nowego pracownika, jeszcze z odpowiednimi kwalifikacjami, a jeśli pracownik nie ma kwalifikacji, to może ucierpieć jakość świadczonych usług czy dostarczanych towarów, a to znowu przełoży się na osłabienie pozycji konkurencyjnej na rynku takiej firmy. Dodatkowo firma, która jest niestabilna finansowo, ma też trudność z pozyskaniem z instytucji finansowych narzędzi finansowych, które wspierają tą płynność finansową i tutaj koło się zamyka. Tutaj tak z takich danych statystycznych to około 20% przedsiębiorców wskazało, że ma problemy z uzyskaniem finansowania w instytucji finansowej. W szczególności mówimy tutaj o branżach i budowlanej, i handlowej.
Czy w takim razie firmy podejmują albo jakie działania podejmują firmy, żeby nie tylko zapobiegać takiej utracie, ale również zwiększyć to swoje bezpieczeństwo finansowe?
Tak, zdecydowanie. Zapytaliśmy o to przedsiębiorców. Około 40% z nich wskazało, że kluczowe teraz jest właściwe zarządzanie budżetem, zarządzanie kosztami i optymalizacja kosztów.
Wśród średnich i małych przedsiębiorców bardzo istotne jest budowa poduszki finansowej, gromadzenie gotówki na te gorsze czasy, ale również ścisły monitoring terminowych płatności wśród kontrahentów, a nawet stałych klientów. Jeżeli mówimy zaś o mikroprzedsiębiorcach, to tutaj mamy najtrudniejszą sytuację i oni de facto bardzo często rezygnują ze sprzedaży z odroczonym terminem płatności. Nie oferują swoim klientom kredytu kupieckiego na 14, 30 czy 60 dni, co niestety też zagraża ich konkurencyjności, bo klienci bardzo lubią, kiedy mogą, w szczególności przedsiębiorcy, lubią to, że mogą po prostu zapłacić później, a w sytuacji, kiedy mikroprzedsiębiorca mówi, musisz zapłacić mi teraz gotówką, no to muszą się też liczyć z tym, że niestety ich sprzedaż będzie spadać. Ale bardzo często zmuszeni są do takiego postępowania, bo oni też potrzebują pieniędzy do bieżącego realizowania swoich zobowiązań, potrzebują właśnie tej płynności finansowej.
Emanuel, w takim razie co byś zaproponował, zarekomendował dla tych mikro, małych, średnich przedsiębiorców, żeby poprawili swoje bezpieczeństwo finansowe?
No jest szereg narzędzi i sposobów na to, żeby poradzić sobie z problemem braku płynności finansowej czy z dobrym utrzymaniem standingu finansowego. Przede wszystkim są fajne narzędzia finansowe, tak jak na przykład faktoring, które pozwalają wystawiać fakturę z odroczonym terminem płatności, nawet długim do 60 czy 90 dni i zaraz po wystawieniu takiej faktury zamienić ją na gotówkę. Z jednej strony klient jest szczęśliwy, bo dostał odroczony termin płatności, z drugiej strony sam przedsiębiorca może pozyskać od razu gotówkę i mieć tą płynność finansową na realizowanie swoich zobowiązań. Oprócz tego warto, aby przedsiębiorca nawiązał kontakt z ekspertami z dziedziny finansów i księgowości, którzy są w stanie pomóc mu w zarządzaniu płynnością finansową, w takim ustawieniu procesu zarządzania płynnością, aby te przypływy gotówki były właściwe i żeby klientowi po prostu, czy przedsiębiorcy starczało na regulowanie swoich zobowiązań. No i wreszcie windykacja. Nie należy się jej obawiać, bo każdemu przedsiębiorcy może zdarzyć się nierzetelny kontrahent, a nawet ten miękki monitoring i wysyłanie odpowiedniego komunikatu do kontrahenta może poprawić dyscyplinę płatniczą i regulowanie przez kontrahenta zobowiązań w terminie.
O tym, że bezpieczeństwo finansowe firm jest kluczowym aspektem przy prowadzeniu działalności gospodarczej, mogliśmy usłyszeć od mojego gościa. Dziękuję Ci serdecznie za spotkanie.
Dzięki, Maćku. Dziękuję Państwu.
A to był podcast Trzy słowa o biznesie.